I dzień dobry, dzień dobry w sobotę 17 lutego. Dzień zaczynamy oczywiście od sprawdzenia, co tym razem, nawet Patryś jest ciekawy. Tutaj przepraszam za entourage, sprzątamy troszkę, gdyż jest sobota.
Nie, bo mamy awarię i wody nie mamy od pół dni.
Tak, tutaj mamy awarię, o której wspominałem, tak, więc po prostu mamy z bojlerem problem, więc jest jak jest.
Po mnie królik skacze mi po nogach.
Tutaj króliczek sobie tam hasa, więc może Agnieszkę rozpraszać, tak, chodzi jak pies za nią.
Cały czas mi na nodze siedzi. Tak, będziesz tak podawał, proszę. Układaj. Patryś, to jest... Tata ma ciastko jakieś dzisiaj. Hu, hu, hu.
Dobrze.
Marchewkowe na drugie śniadanie. Połóż tu. Tu ma, popatrz. Podwieczorek ma soczek.
<laughs>
Sałatka na kolację. Tak, tu będzie kolacja, tu podwie, tak. O, a to co to jest, kochanie? Śniadanko, proszę.
O.
Daj tu naprzód. Mhm.
No, dobrze.
Tu śniadanko, tu drugie śniadanko i ostatnie, proszę, obiadek. Zobacz jaki. Co tata będzie jadł. Będziesz jadł z nim? Czy sam?
Tak, w ogóle nie wiem, czy to jest menu niedzielne, czy menu sobotnie, bo dwie paczki przyszły, a już nie będę, tak losowo wybraliśmy, nie będę już na stronie sprawdzał.
I losowo wybrano.
Dobrze, ułożyłem wszystko, Patryś tu ucieka. <coughs> Dobrze. To tak, śniadanie na ciepło lub zimno, omlet hiszpański. Drugie śniadanie na zimno, ciasto marchewkowe. Obiad na ciepło, tagine z halloumi wege. Podwieczorek na zimno. Co to jest? Koktajl marchew, brzoskwinia, pomarańcza, jabłko. I kolacja na zimno, sałatka, ser, ananas, ryż. Także takie sprawy dzisiaj. No, tradycyjnie Agnieszka z króliczkiem.
No bo skacze mi po nogach cały czas. Jak go wezmę, to nie skacze.
No, zaczepię Agnieszkę, chce się bawić, także. Ale tutaj ma swobodę, chodzi po całym mieszkaniu, za wyjątkiem jednego pokoju, to tak to. Chodzi, no Agnieszka z szufelką za nim zaraz po.
No, i on za mną.
Trzeba sprzątać, to tak.
Ale jeszcze 3 tygodnie i pójdzie. Może to coś pomoże.
Pójdzie pod nóż do kastracji i zobaczymy, może tak nie będzie znaczył. Dobrze. <laughs> Nie wygłupia się, Patrynio. Patryś tu sobie żarty robi, ale jej jogurcik twardo. A króliczek sobie tutaj biega, skacze po mieszkaniu. No, króliczek do tej pory tak niechętnie, w Agnieszki głównie siedział, a tu w końcu Patryś
Mój, mój, mój.
robił mój, mój, mój. A Patryś ma taki nosek ubity, ale to z przedszkola tak wrócił.
Wczoraj mniej było widać, dzisiaj bardziej. No. Jak to Patryś powiedział, że kłuje królik.
Za pupkę go możesz wziąć, wiesz?
<laughs> Pazurki ma przycięte, ale jeszcze ostre cały czas, także. No, także pierwsze Patrysia zabawy z króliczkiem. Do tej pory to tak troszkę jednostronnie było, że Patryś mu okazywał uczucia i w ogóle, ale królik jakoś niechętnie i podejrzliwie. Fajny króliczek?
Miły? Tu go za uszko, on tak lubi, jak go tu za uszko, tak mój.
No, mięciutki jak kaczuszka. Ach.
Grzecznie siedzi ten królik, nie wyrywa się. <laughs> Przyzwyczaił się, że to twój pan chyba, co? <laughs>
A my tutaj przyjechaliśmy do babci Patryczka na osiedle Prokocim Nowy. W Krakowie rzecz jasna tutaj jest blok, w którym kiedyś mieszkałem. Tutaj kupiłem kawalerkę. I się mieszkało ile? Z 5 lat mieszkałem tutaj, nie?
Mhm. Ale nie ze mną.
Sam. Tak, nie z tobą. No,
Chociaż ja cię odwiedzałam, bo tu blisko miałam.
ale już ciebie znałem. Agnieszkę znam ze 30 lat. <laughs> No, chociaż po ślubie dopiero 7 jesteśmy, no ale... Także poznałem ją dosyć dobrze. No.
No chyba nie do końca jeszcze.
No, a cały czas się, wiesz, człowiek się zmienia też, czy coś, nie?
Się nabudowało tu bloków, tego bloku tu nie było.
Tak, tego bloku nie było. Tu dużo takich ten... Tutaj akurat nie, bo tu już jest gęsto, ale wciskali tych bloków też sporo.
Każdy taki skrawek zielony to jest blok.
Tak. No.
To ta stara część Prokocimia.
Chociaż Prokocim nowy, bo jeszcze jest stary Prokocim.
Tak, no jest stary, no ale stara część Prokocimia z nowego.
<laughs> Stara część nowego Prokocimia. Dobra, my idziemy do chińskiego sklepu tutaj zobaczyć.
A ja tu chodziłam do podstawówki od 1 do 6, bo potem były zmiany popołudniowe i całą klasą nas przenieśli rodzice na Bieżanów.
Na Bieżanów. Bieżanów to sąsiednie osiedle tutaj.
Mieliśmy troszkę dalej. Tu miałam pod nosem podstawówkę z balkonu widać, no ale chodziliśmy tam, bo na rano.
No.
A to byśmy na popołudnie musieli chodzić. No.
Urzekła mnie twoja historia.
Wierzę.
Dobra, idziemy. No i my już byliśmy w tym chińskim sklepie, tam sobie kupiłem fajne radyjko, które pokażę później. Przed nami jest restauracja Irlandia. Byliśmy tam na ślubie naszej koleżanki na weselu. W zasadzie teraz już idziemy z zakupami. Wyszliśmy po jedną rzecz, wracamy jak zawsze z torbami. I tutaj właśnie my już przyszliśmy do domu. Zaraz będziemy zakładać ten bojler, ściągać stary, zakładać nowy. A to jest to radyjko, które kupiłem. Jest tak, na baterie słoneczne. No a baterie takie zwykłe, plus jeszcze zasilanie na kabel ma. Kabel jest tutaj w środku, tam gdzie na baterię, czy on teraz tych słonecznych jeszcze odbiera. I co tam jeszcze ma? Aha. Tu ma też taką latareczkę.
Nie wiem, czy o, jest latareczka. Dodatkowo ma tu wejście na kartę pamięci, na USB. Takie sprawy. No tak w stylu retro troszkę wygląda. No i już stary bojler ściągnięty. Przygotowujemy go do wyniesienia. Nowy czeka tutaj. Także jest akcja.
No i bojler idzie, papa. No i dzielne chłopaki wynoszą nam tu bojler. Ciężko, źle się chwyta, bo stary wrzyna się, ale idą dzielnie.
I my tu jeszcze na chwilę do Castoramy po brakujące części.
Się tuli.
O proszę, jak tu Patryczek swojego króliczka przytula.
Mój, mój. A króliczek sobie grzecznie siedzi na twoim kolanku, widzisz?
O, proszę, jak go tuli. <laughs> Twój króliczek, tak? A tak pod włos go nie głaskaj, z włosem bardziej. Tutaj szwagier walczy. No i finalnie nowy bojler zawieszony. Napełnił się wodą, teraz się nagrzewa. No to są ślady po tym poprzednim, bo był większy, ale to się zamaluje. Mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie ok.
Teraz, Patryś, co będziemy robić? Babeczki, tak? Dobrze. To wlej tutaj całe. Bardzo ładnie, ślicznie. Teraz wlej wodę. Wlej to całe. Tu. O, super. I jaja. No, tylko wszystko.
O.
Super. No i teraz musimy pomiksować mikserem.
No ja.
Będziemy miksować? Tak? Tak będziemy robić koło? I robimy koła. Mieszamy, będą takie babeczki fajne, widzisz? Widzisz, jak się robi koło? Po jednym, no tak. No, Patryś już zrezygnował.
Tak, Patryś stracił zainteresowanie.
Chyba piekarzem nie będzie. Cukiernikiem nie będziesz.
Nie, nie spał dzisiaj, to taki trochę marudny się robi. Tutaj babeczki tuż po upieczeniu. A teraz tutaj Agnieszka ozdabia lukrem te babeczki. No teraz trwa posypywanie tutaj gwiazdkami tych babeczek. I tutaj już babeczki wylądowały na naszym stole.